Dobrze, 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 dobrze. Przed wyjazdem do Brukseli trzeba zrobić porządki, czyli będą zwolnienia. <laughs> Dobra, wicepremier nie, minister finansów nie, minister edukacji nie, wiceminister nie, królewski koniuszy nie, sekretarz stanu nie. Królewski koniuszy? <clears throat> Przepraszam, pani Wieśko?
Panie premierze, dzisiaj nie ma Wieśki, dzisiaj ja jestem, Jola.
Pani Jolu, Czy my zatrudniamy w kancelarii jakiegoś królewskiego koniuszego?
Tak? Królewski ale jakiś koniuszy, ale jakiś królewski, ale koniusz, ale jakiś, ale kto to jest w ogóle, ale ja nie, ale koniuszy jak, ale ja nie wiem kto, ale jakiś ale kto to, a, Heniu jest.
To proszę go do mnie wezwać.
Już go wołam interkomem. Heniu, stary pierdziel cię, nie ten przycisk.
Pierwsza do zwolnienia. Proszę, proszę.
Patataj, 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 brrr. Kuniuszy twój staje na wezwanie, wasza miłość.
Proszę pana, nie trzeba. <laughs> Nie trzeba, spokojnie. Polska to nie Watykan.
No już nie, panie. Teraz Watykan to don't cry for me Argentina. Ale do rzeczy. Czymże zasłużyłem sobie ja, robak mizerny, glista, karaluch, na wezwanie przed oblicze Twe niemalże święte, które nawet najdziksze plemiona azjatyckie spod Białegostoku sławią? I którego majestat po wsze i na zawsze, forever. Amen.
Ja przepraszam, ale co pan ma z tym całowaniem rąk?
No lubię słone paluszki.
Dobrze. Proszę mi powiedzieć, czym w XXI wieku w mojej kancelarii zajmuje się królewski koniuszy?
I tu waszmościa zaskoczę. Kuńmi. Moja familia od wieków sprawuje ten urząd.
No dobrze, ale czemu ja nic nie wiedziałem o pana istnieniu?
Bo od trzech pokoleń nikt nas nie wzywał, panie. Ostatni raz za króla Gierka, panie, co nam chciał stajnię z wielkiej płyty zbudować, ale <laughs> panie, stajnię z wielkiej płyty, przecież z tego to się te wieżowce stawia, to jak ten biedny kunik w windzie kopytkiem pięterka wdusi, przecież, panie, że to gdzie no winda taka mała, kuń taki wielki, to łeb wejdzie, zad zostanie, to biedny kunik będzie musiał jechać w pionie, panie, albo jeszcze gorzej, kunik będzie musiał iść klatką schodową, panie, a tam są zakręty, a kunik nie jest przegubowy, to się złamie. No chyba że garbusek to wykręci.
Dobrze, proszę powstrzymać ten werbalny galop. Przepraszam, czy pan jest podkuty?
Nie, spod Wałbrzycha.
Dobrze, pan się nazywa Henryk Potocki, Lubomirski, Koniecpolski, herbu Borsuk?
Od urodzenia. No tak, panie, gdyż dawniej rodzina ma borsuki hodowała, ale borsuk to bestia krwiożercza i po kostkach gryzie. A i kabanosy szlamem dają. A ty, królu, po cóż wezwałeś mnie tu przed swój pulchny majestat?
Znaczy, proszę pana, ja nie jestem królem, ja jestem premierem.
Premierem? Takżem się rozpędził, że galopem dotarłem do Brukseli. Panie premier, a angielski pan znasz?
Perfekcyjnie!
A wiesz pan, jak po angielsku jest kuń?
No jak?
Hurs.
No dobrze, zapamiętam.
No.
Zapamiętam, ale proszę pana, skoro nie ma króla, no to jestem zmuszony zlikwidować urząd królewskiego koniuszego.
Ale nie, nie likwiduj, panie, oszczędź, oszczędź stanowisko. Ja nie dla siebie proszę, tylko kuni, tylko kuni, tylko kuni żal. Maryla Rodowicz to się zapłacze.
No, a ile tych koni?
Czego?
Kuni.
A, kuni, panie, to tak wszystkie razem do kupy zebrać, policzyć, ogiery, klacze, wałachy, to zero. Ale klnę się na Boga, mniej nie będzie.
Przepraszam, czy pan coś ćpa?
A co mości premier proponuje?
Pan po prostu jesteś niepoczytalny.
Niepoczytalny, nie umiem, panie, nie umiem, za dużo tych literków, panie. Ja nie umiem, ale moje dziadki umią, znaczy nie starce i ono te małe bachorzęta, panie, cały alfabet znają od A do O, panie. Chodzą i czytają ulicą Świętokrzyską, panie.
Dobrze, nie obchodzi mnie to.
Nikogo nie obchodzi edukacja w tym kraju, tfu.
Pana, sprawa jest prosta. Nie ma króla, nie ma koni.
Ale po kunie się wyprawić można, panie. Tak, panie, wyprawić się można. Na Turczyna ruszym. Na Turczyna ruszym, panie. Tu pod kancelarią Turczyn taki jeden siedzi. Duner kebab się nazywa.
To mięso sprzedaje.
A kuniki na mięso! Karino Kasztanka, My Little Pony na mięso. Boże, biedne, takie małe. Co mam zrobić?
Proszę pana, to nie są żadne kuniki, to jest baranina.
Oj, to dobrze, bo smakowało. Panie, tym sosem poleją, to i śmieci człowiek zeżre. I segregować nie trzeba.
Poza tym pan tutaj chce ruszać na Turcję, a Turcja to jest nasz sojusznik w NATO.
No. A co to jest NATO?
No to jest taki sojusz obronny, który w przypadku wojny na 100% nas obroni.
Obroni nas? A patrz pan, co tu jedzie. Ruski czołg przez Ukrainę.
NATO, cholera! Sojusze w ogóle, sojusze z Turczynami, z niewiernymi sojusze jakieś NATO, co jeszcze? Może chłopom głosować pozwolicie?
Przecież od 100 lat głosują.
Sodomia i łobora! Chłopi głosują, to ja się nie dziwię, że brodata świnia rządzi. Tak powiedziałem, brodata, i słów swych nie cofnę.
Likwiduję pański urząd.
Cofam wszystko, panie premierzu. No. Niech pan nie likwiduje, no bo dlaczegoż to?
No już panu powiedziałem, nie ma króla, nie ma koni.
Ale stajnia jest!
Dzisiaj stajnia, jutro Biedronka.
Biedrunki w stajni? To jak waszmościowi zależy, to ja nie muszę być kuniuszy. Ja mogę być biedruńczy, tylko... Panie, biedrunki, panie, jak to do karocy zaprząc? Przecież to girki takie krótkie ma, panie. To nie uciągnie, panie. Nie uciągnie, panie. Ja już, panie, oczami wyobraźni widzę. Stoi karoca. Do karocy 50 biedrunków. Gdzie biedrunków? Bożych krówków, panie. Niewydojone takie. Wymionkami po asfalcie targają. I one tak, panie, ciągną, ciągną, panie. Ciągną, ciągną, panie. Już se grób wykopały, a karoca stoi. Może na ręcznym zostawiona. Nie. Panie premierzu, panie pręgierzu, no już nie może, biedrunki nie, to już może lepiej do borsuków wrócić i na kostki uważać.
Skończył pan?
Podstawówkę, ale...
Won!
Błagam, błagam, panie, oszczędź stanowisko, a przyjmij w darze te dwa nagie cyce.
Widzę, panie Koniuszy, że sobie pan tutaj niezłe pastwisko wyhodował.
Jeżeli taka jest cena za moje stanowisko, trudno. Możesz waszmość skubać. Skub waść, wstydu oszczędź. Dalej rwij kędziora. Dawaj. Ciągnij Kempę z tego Sejmu. Wyczesz frędzla z tego dywanu.
Proszę wstać.
A, bliżej pyska chcecie. Żryj z koryta.
I proszę zakryć tę klatę naszej szkapy.
Ło! Klata naszej szkapy?
Tak.
To jest klata naszej szkapy?
A żeby pan wiedział.
Lepsza taka klata naszej szkapy niż taki łysek z pokładu Idy. Patasaj, patasaj, patasaj.